Kolejne zadanie, w którym wykorzystamy twierdzenie Pitagorasa. Dany jest trójkąt równoramienny, którego ramię ma długość trzynaście centymetrów, a podstawa dziesięć centymetrów. Oblicz wysokość tego trójkąta, a następnie jego pole. No to rysujemy sobie trójkąt równoramienny, żebyśmy widzieli sytuację, jak to wygląda. No mniej więcej załóżmy, że tak. To mamy trójkąt równoramienny. Wiemy, że ramię ma długość trzynaście, czyli tutaj będzie trzynaście centymetrów i tutaj też będzie trzynaście centymetrów, bo ramiona są równe, trójkąt równoramienny. Podstawa ma dziesięć, czyli tutaj mamy dziesięć centymetrów. No to narysujemy sobie jeszcze wysokość, którą mamy policzyć i oznaczymy ją sobie literką H. No to teraz zauważcie, wysokość jest prostopadła do podstawy, a zatem tu mamy kąt prosty, mamy trójkąt prostokątny. Oczywiście tutaj z rysunku może tak nie wynika, ale z założeń, że trójkąt jest równoramienny, wiemy, że ten trójkąt jest taki sam jak ten, czyli podstawa jest podzielona na połowę, a zatem tu będzie pięć i tutaj też będzie pięć centymetrów. No to twierdzeniem Pitagorasa wyliczymy sobie wysokość H. H do potęgi drugiej dodać, tutaj napiszemy pięć centymetrów, oczywiście do potęgi drugiej, równa się przeciwprostokątna, czyli trzynaście centymetrów do potęgi drugiej. Czyli H do drugiej dodać dwadzieścia pięć centymetrów kwadratowych, przypominam, że pięć do drugiej i centymetry też podnosimy do potęgi drugiej. trzynaście do potęgi drugiej to sto sześćdziesiąt dziewięć, no i oczywiście centymetrów kwadratowych. No to teraz wiemy, że H do potęgi drugiej równa się sto sześćdziesiąt dziewięć centymetrów kwadratowych zostawimy, przenosimy dwadzieścia pięć minus dwadzieścia pięć centymetrów kwadratowych. Czyli H do potęgi drugiej, jak to odejmiemy, będziemy mieli sto czterdzieści cztery centymetry kwadratowe. A zatem H równa się pierwiastek ze stu czterdziestu czterech to będzie dwanaście, czyli dwanaście centymetrów. W ten sposób policzyliśmy wysokość. No i teraz pole. Wzór na pole trójkąta to jest A razy H przez dwa, czyli podstawa razy wysokość przez dwa. Nasza podstawa ma dziesięć centymetrów, wysokość dwanaście centymetrów, oczywiście przez dwa. Skrócimy dwójkę z dwunastką, będzie sześć. To co nam wyjdzie, że pole dziesięć razy sześć, sześćdziesiąt centymetrów kwadratowych. A zatem wysokość trójkąta wynosi dwanaście centymetrów, a pole sześćdziesiąt centymetrów kwadratowych. Uczulam, że przy zadaniach tekstowych należy napisać odpowiedź.